Hejka, z tej strony Gaja i w dzisiejszym odcinku gramy sobie znowu w Brawl Stars.
I Sonia.
Tym razem, jak widzicie, oczywiście, że w knockout.
Proszę, zagrajmy w knockout. Kocham, kocham knockout.
Słuchajcie, jak widzicie, tutaj niedługo mam już tutaj dwa takie rzeczy i mam tutaj, no, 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 będę miała zaraz mega boxa i zobaczcie, że zaraz mam koniec karnetu zadymiarskiego.
Ale duży opening Gaja robi. I będziesz miała Princess Penny.
Juhu! No, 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 właśnie tak. I widzowie, uwierzcie, uwierzcie, ale to się dzieje, to się dzieje, widzowie.
No nie, Amber, o nie, o nie, nie, nie.
Okej, widzowie, i nie wiem, czy wiecie, ale jest taka świetna rzecz, że no fajnie by było, żebyście zasubskrybowali. Jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał, to możliwe, że po 80, po 100K, 100 tysięcy subów wystartuje nasz sklep.
Dobra, zabity low, zabity low. No.
Ale to tylko jeżeli będzie to 100K. Dobra, dawaj, została tylko ona.
Pa.
Brawo!
Dobrze, zbijam ją.
Dobra, widzę. No i subskrybujcie kanał właśnie, tak jak mówię, klikacie łapki tutaj w górę.
Dawajcie.
No i pamiętajcie o tym, żebyście się nie zmieniali i bo jesteście najlepsi. Dobra. A my już lecimy, chyba nie mamy nic więcej do powiedzenia.
Trzyma dołu?
Łok, Max, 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 Max do mnie cisnęła.
Nie, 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 nie.
Satisfactions, brawo, zabita Amber. Amberos, Amberos.
Daj speeda, chodź. Masz. Idziemy.
Run, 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 as you can. Kurczę, ucieka nam. Run, run, ruler.
Jest!
Dobra, widzowie, no i jak widzicie, wygraliśmy sobie tutaj pięknie, ładnie. Tam Amber spłonęła. Jak widzicie, mi się tutaj już, już, już robią te questy.
Ja będę zaraz miała.
I zaraz mam ogólnie bo, jak widzicie. I chyba nawet na odcinku jeszcze nim sobie zagramy.
No.
Chyba tam parę tam może damy radę.
Tak.
Dobra, Sonia, gramy dalej?
Tak.
Dobra. No i lecimy, lecimy, lecimy. A to nie pytajcie czemu, bo to Librus <laughs> mi przesłał.
Piękny.
Wiem, dobra. Gramy sobie z...
O nie, Mortis tam jest. No i bardziej, no, bardziej na nokaucie, no po prostu piękny.
<laughs> No cóż, dobra widzowie, ale no jakoś tam sobie damy radę. Ała, ała, ała. Max, Max, nie gryź.
Ta, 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 pare, pa, pa, pare, pa, pa.
Ja zawsze jak ktoś mnie bije, to mówię Max albo tam inny zadymiarz, nie gryź.
Nie gryź.
Nie gryź, nie gryź, nie gryź. Dojechany jesteś w tym momencie. Ała, ała. Serio ja zostałam sama?
Tak.
Serio?
Tak.
Ale dlaczego? Speedrun! Ej, dobrze!
Ej, El Primo, El Primo został.
Widzowie, możliwe, że to wygramy. Aha, <laughs> jednak nie.
No.
Ej, nie, dobrze było, dobrze było. Dobra, widzowie, spoko.
My chcieliśmy wygrać. O, to musi zostawić pod tym filmem. To musicie zostawić.
No. I następny ogólnie filmik, jeżeli pod tym filmem zostawicie 5 łapek w górę, będzie z Toca Boca, czyli Toca World.
Tak.
Tak to się ogólnie nazywa.
No i super.
Dobra, już przegraliśmy, no przecież Barley i trójka zadymiarzy, no trudno, no.
Takie życie, widzowie. Mam minus 2.
Ile masz minus 4?
Dawaj, zagraj ponownie.
Oj, sorki.
Ach. Dobra, cóż, okej. Widzimy się w następnej rundzie. Dobra, a więc widzowie, już jesteśmy sobie w rundzie. Sonia zmieniła zadymiarza na Rico.
Tak.
No jakoś tam żyjemy.
Ta Piperka jest po tamtej stronie.
No, Piperka jeszcze nie taki dramat. Okej. I lecimy sobie, widzowie.
Halo, rusz się, Sandy.
A, Sandy to...
Shelly znaczy się. Jezu.
Sandy, gdybyśmy mieli Sandy, to panie.
Ja mam Sandy.
No, ja nie mam Sandy. Ogólnie na moim starym koncie, znaczy ogólnie to jest moje konto, ale kiedyś...
Odinstalowałaś. Jak tak mogłaś?
Nie, no nie, odinstalowałam, tylko miałam na Prima Aprilis, moja siostra dziadeczna mi odinstalowała.
Tak, to było super, no.
No, super, było świetne po prostu.
Aha, no teraz jest też świetnie.
Jakie świetnie, jak my wygrywamy.
No to super.
Woohoo! No i więc widzicie, mam trochę mało zadymiarzy i nie mam żadnej legendy, co mnie troszeczkę martwi.
Nie no, przecież masz 19, ja też mam 19 zadymiarzy. Jest dobrze.
Nie, mam 18.
Ty masz 18?
No.
Aha, ja mam 19. Hehe. Mam więcej. <laughs>
Ała, ała! Gryzie mnie Dynamike.
O nie, zginęłam.
Dynamike, nie gryź. Pipera, ty też nie.
Dobra, zabita.
Żyję, żyję. Dynek.
Nawet nie mów tego.
Dobrze!
Na 400 HP go zabiłaś.
No, wygraliśmy, wygraliśmy.
No jesteś gwiezdnym. Brawo!
<gasps> Skończyłam questa jednego. Świetnie, świetnie. Zobaczcie. Tutaj plus 8. A tutaj, jak widzicie, to. I ja się cieszę, bo zaraz będę miała mega boxa, ale super.
Subcio! Jesteśmy robotami. Ja i ty masz...
A nie, ja nie muszę być w sumie robotem.
Ty już nie musisz być robotem.
To ja może będę teraz...
Wow. Dynamajkiem.
Okej.
Nie, nie żartowałam, Bibi.
No dobra, to będę Bibi. Ogólnie właśnie mam Bibi. Co mnie cieszy niezmiernie, bo mam chyba dwóch epickich zadymiarzy.
Super. No ja mam, nie wiem ilu mam na pewno Nani, ale nie wiem.
Patrzcie, jak teraz walę. BUM! To jest piękne.
Jak po prostu byliśmy w wojnie światowej.
Okej.
No nie.
Ała, Mortis, ała, nie gryź.
Mortis, dobra, zbity.
Dobra, zabity. Ej, ale jak, ale że...
Ja go zabiłam.
Okej.
Dobra, easy.
Okej. I ostatnia Rosa.
Easy peasy, easy.
Ała, dobra. Wygraliśmy, zajmie się mało HP ogólnie.
Mam Brawla w ogóle.
Ja też, to jest ult.
No tak.
Ja mam ogólnie mega...
Żółty przycisk to jest.
Okej, hopsa.
O!
Ała, Mortis mnie gryzie.
Boże, przestraszyłam się.
Mortis mnie przegryzł.
Nie!
Okej. Ej, dobrze, jest źle.
Ej, dobrze, źle. Dobrze, źle.
To jest w końcu dobrze czy źle? I tak, i tak, i tak. Dobra, teraz musimy się podciągnąć, bo to ostatnia runda, widzowie. Dobra.
No.
A właśnie, i w następnym odcineczku, jeżeli będziecie chcieli, to nagramy... Co, Sonia, nagramy?
Mówiłaś Toca Boca, no to.
A no tak.
Nie możesz oszukać widzów.
No nie oszukam.
Boże, masz 24 HP.
No, a ty już zginęłaś, bruch. A masz.
Ja jestem bardzo mądra, prawda?
Jestem bardzo mało.
I like a pop it, pop it.
Popet!
Ogólnie to nikt nie zginął jeszcze z ich drużyny, więc to już jest pewne, że przegramy, bo jesteśmy ogólnie sami, no i jakby, <laughs> no super, no pięknie po prostu.
Jakby no low, no.
Dobra, ja nie wiem, kiedy my ogólnie wygramy, jakkolwiek. Ej, ale dobra, mi się ciągle robi quest, to jest okej.
I uwaga, i mam... Jest!
<gasps> Sonia ma, Sonia ma.
Co nie ma... <laughs>
<laughs> Sonia ma dużą skrzynkę. Zaraz, czekaj, ja wejdę na jej profil, bo ogólnie widzieliśmy takie coś, że jeżeli Sonia ma na przykład skrzynkę i wypada jej coś,
Nie, nic nie będzie. Nic nie będzie, bo właśnie widzę na twój ekran.
ale to jeszcze nawet nie otworzyłaś jej.
Dobra, patrz, uwaga. Trzy.
Uwaga, i zobaczymy. I ogólnie to jest tak, że jeżeli coś jej się trafi, no nie wiem, nie mogę ci powiedzieć.
Mam coś? A, super.
Nic, niestety.
No, tak zbierałam na to, no.
No ja, no to jest straszne, po prostu ja nie cierpię, ale chyba zmienię sobie Bibi. No i właśnie widzieliśmy takie coś.
Wow, mógł sobie Daryla ulepszyć, no po prostu moje marzenie się spełniło.
To ja będę Ginem.
Takie, a ja będę... <laughs> No knockout jeszcze nie, no nie, że będę...
Kim będziesz?
O nie, nie chciałam już.
No szybciej!
Już, już. O, już, już, czekaj.
No szybciej. Sonita.
Jestem.
No nareszcie, dobra, Sonita jest. I ogólnie, ja zaraz będę miała mega boxa. Pójdziemy do mojej mamy, ponieważ ona mi zawsze otwiera nosem. A bo wiesz co, może, wiesz co?
No.
Ej, Sonia, może tym razem tata nam otworzy.
Dobra, dobra.
Dobra, no to pójdziemy do mojego taty, żeby on nam otworzył...
Ale ty będziesz nagrywać?
No. Żeby mi otworzył ogólnie skrzynkę.
Bo to wtedy nie będzie jakieś oszukane, to będzie na waszych oczach, widzowie. Ej, ona mnie spowolniła.
Widzowie.
Co jest?
Dawaj, zabijaj Bikę.
A!
Nie!
No, super. Miała 400 ileś tam HP.
Ja czekam tutaj na tych ludzi. I taką macie strzelić łapkę w górę pod tym filmem. A i pozdrawiamy Chrupę!
Tak, pozdrawiamy chrupę. Chrupa. Pa, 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 pa.
Pa, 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 ra, ra.
Dun, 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 dun.
Okej, zabijamy. Aj, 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 aj. Boli mnie kolano.
Pa, pa, pa.
Cicho! Ja zaraz się skupiam.
Bardzo się skupiasz na grze.
No, nie widać, próbuje nam to wygrać.
No, nie wygrasz.
Nie, no co ty robisz, kobieto? Dobra, widzimy się może jak wygramy jakąkolwiek rundę. Wygrana! Nareszcie, widzowie! Okej. I ostatnia, dawaj, zagraj ponownie. Ach, Sońka!
No co, no możesz na mnie wrzeszczeć? Bo wyjdę z tej gry.
Dobra. Dobra, ja już zaczynam.
Dobra, tylko sobie zmienię zadymiarza.
Okej. Dobra, El Primo jest w drużynie. Czy może się nazywa X-Killer Bruch? Okej. Okay. Sobie tutaj i ja tutaj już widzę, że będzie bardzo łatwo. Aha, przegrałam. Dobra, został Barley, serio. Barleyoch. Zabij Barleyocha. Sonita, dobrze. Dobrze. Okej, pierwsza runda wygrana, co nie, Sonia?
No.
Zaraz będzie druga i możliwe, że ona będzie tą wygraną. Ogólnie ile to się nagrywa? Jesus Christ, ile to się nagrywa? Nie mogę zobaczyć. Dobra, nieważne. Później zobaczymy.
Wiem.
Wiesz co zauważyłam? No nie, został tylko ten El Primo. Giniemy w tym momencie. What?
Co? Co?
Co? Co jest grane? Co? Wow! Ej, widzowie, wy to widzieliście?
Nope.
Okej, może mamy jeszcze jakąś szansę, no. Chociaż tutaj się jakoś ukryję.
Jest 1-1, to się bardzo nie rusza. Brawo, ja.
No to świetnie, że zginęłaś, powiem ci. Dobra, przegraliśmy znowu, ale ja już skończyłam questa.
Ja już nie chcę grać w Brawl Stars.
No poczekaj chwilę.
Czemu ty jesteś w bitwie?
Nie, no teraz mi się jeszcze ładuje. I wyobraźcie sobie, widzowie, że... Dobra, ja już mi się zrobi ten quest, ale nie wiem czemu...
Ty jesteś ciągle w bitwie?
No mi się ciągle ładuje, patrz.
Co? Co ci?
Nie wiem, ale strasznie długo mi się to ładuje. Halo? Dobra, widzimy się, jak już tą usterkę załatwimy. Okej, a więc już mamy tutaj wszystko ustalone.
Ej, to idziemy do...
Już 3 itemy i idziemy do mojego taty.
To idziemy do... Tak, tak.
Okej, widzimy się, jak już będziemy koło niego. Okej, a więc nasz tata już jest z nami. Proszę o otworzenie na początku tej skrzynki.
Tak, tak.
Proszę. <laughs> No dawaj. No nie! Słuchajcie, tutaj nic nie ma.
Ale mi też szczęścia.
Nie, poczekaj, jeszcze jest pewna ta szansa jakaś tam. Na początku sobie tutaj dajemy punkty mocy. I dobra, dawaj, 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 dawaj.
Teraz musi być szósteczka.
Dawaj, dawaj, dasz radę! Dasz radę!
Szósteczka?
Szósteczka! Daddy, juhu! Okej, uwaga.
Brawo!
Dziękuję, dziękuję.
Uwaga, czekaj, czekaj.
Dobra, dawaj, dawaj, uwaga. Daj, chodź zobaczysz, co mi wydropiłeś.
Co jest?
O, Penny, dzięki!
To dobrze?
Super, no, super, super.
To bardzo dobrze! <laughs> To pa, pa!
Wow, super! Wow, słuchajcie, mam Penny! Wow, fajnie!
Ja też mam fajny. Ja niedawno odkryłam. Dobra, już kończymy ten odcineczek, nie?
Dobra, no więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Pozdrawiam Krupę.
Jeżeli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę, no i w komentarzach piszcie, jaką następną gierkę mamy zagrać.
To pozdrawiamy, pa!
Trzymajcie się, pa!